Witajcie, moi drodzy, na kolejnym filmiku z cyklu Kolekcja moich książek. Przed nami kolejne półki pełne książek. Patrzycie teraz na górną półkę. Na niej znajdują się genialna, cudowna książka Egipcjanin Sinue Mika Waltari. Jest to opowieść o starożytnym Egipcie. Książka jest fenomenalna, genialna, bardzo polecam. Dalej jest Słowik Christian Hana, też bardzo dobra książka. Fabuła dzieje się podczas II wojny światowej, która jest tłem powieści. Fenomenalna książka. Tej samej autorki Wielka Samotność. Akcja dzieje się w Australii. Też bardzo dobra, ciekawa opowieść. Światło, którego nie widać. Też bardzo dobra książka, której rzecz dzieje się podczas II wojny światowej. Myślę, że tą książkę, przynajmniej tytuł zna każdy. Chłopiec w pasiastej piżamie. Genialny film, na podstawie którego powstała równie genialna książka. Bardzo polecam. Dalej tego samego autora Chłopiec na szczycie góry. Rzecz również dzieje się podczas II wojny światowej. Hitler jest jednym z bohaterów tej książki. Polecam. Dalej dziennik Anne Frank. Myślę, że pozycja warta przejrzenia, przeczytania. Annus Mundi Wiesław Kielar. Jest to najlepsza książka o tematyce obozowej, jaką w życiu przeczytałam. Bardzo polecam. Niesławny tatuażysta z Auschwitz. Książka fabularnie jest dobra. Czy jest prawdą, czy wymysłem, ocencie sami. Kobiety z bloku 10. Eksperymenty medyczne w Auschwitz. Pozycja godna polecenia, choć nie jest ona brutalna, tak brutalna jak ja się spodziewałam.
Dalej jest Farmaceuta z Auschwitz. Historia zwyczajnego zbrodniarza. Tej książki jeszcze nie przeczytałam, ale jest w planach. Los utracony. Literacka Nagroda Nobla 2002. Bardzo dobra, świetna książka, polecam. Biegnij, chłopcze, biegnij. Genialna książka. Król szczurów. Klasyk, którego każdy powinien znać. Coś wspaniałego. Znikasz. O tym, jak człowiek zaczyna zapominać i się staje kimś innym. Bardzo fajna, psychologiczna książka. Dalej opowieść podręcznej Margaret Atwood. Książka, o której było swego czasu głośno. Historia jest fajna, ciekawa, jednak dla mnie osobiście lekko mnie przynudziła ta książka. Historia jest fajna, ale sposób jej opowiedzenia no już nie do końca. Dalej mam Ty, Caroline Kepnes. Mi się ta książka bardzo podobała. Ona ma różne opinie. Niektórzy mówią pozytywnie, niektórzy negatywnie. Mi się bardzo w niej spodobało to, że jest narracja pierwszoosobowa i dzięki temu potrafimy się wczuć, jakim psycholem jest główny bohater, jaki on ma myśli, dlaczego robi to, co robi. Genialna. Mi się osobiście bardzo podobała. Był sobie pies, Bruce Cameron. Genialna, familijna opowieść o psie, który zdycha, rodzi się na nowo, zdycha, rodzi się na nowo. Genialna opowieść dla całej rodziny. Był sobie pies 2. To samo genialna, familijna opowieść. Bardzo polecam. Wszystkie kwiaty Alice Hart, Holly Ringland. Bardzo ciepła, miła opowieść. Zapada w pamięć, świetnie się czyta, polecam. Królowa cukru. Też bardzo dobra książka. Dobrze, że ją czyta. Polecam. Dalej mamy naszego polskiego Jakuba Małeckiego, jego Dygot. Genialna książka. Wszystkie książki Małeckiego polecam, są świetne. Ślady. Rdza.
Joseph. Nikt nie idzie oraz najnowszy Horyzont. Wszystkie jego książki bardzo polecam, są genialne. Dalej postapokaliptyczna droga Cormaca McCarthy'ego. Bardzo fajna, klimatyczna książka, bardzo polecam. Jedna z lepszych, jakie przeczytałam w zeszłym roku. Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Genialna książka. Ma się wrażenie, że się czyta o prawdziwej, prawdziwej gwieździe kina. I aż ma się ochotę obejrzeć jakiś jej film. Niestety to fikcja literacka. Dalej klasyk Przeminęło z wiatrem. Mam wydanie dwutomowe. Bardzo polecam. Margaret Mitchell. Przepiękna historia. Dalej Profesor Stoner Johna Williamsa. Bardzo fajna książka. Dalej jest Życie Pi. Też bardzo fajna książka. Ekranizacja też jest niczego sobie. Dalej mamy Martę Kisiel i jej dożywocie. Genialna komedia. Bardzo dobrze się bawiłam przy lekturze jej książek. Tak samo jak przy Sile niższej oraz Oczach urocznych. Dalej mam Okruchy dnia Kazuo Ishiguro. Bardzo dobra książka. Dalej mam Chrobot. Życie najzwyklejszych ludzi świata Tomasza Michniewicza. Jest to genialny, kapitalny reportaż. Człowiek był w kilku państwach na świecie i opisał ich życie. To jest genialna książka. Bardzo, bardzo serdecznie polecam. Jak przejdziesz gdzieś koło niej, natychmiast bierz do koszyka, bez zastanowienia się. To są świetnie wydane pieniądze. Elizabeth Strout, Bracia Burgess. Całkiem niezła książka. Tak sobie się przy niej bawiłam, ale nie jest zła. I na końcu 7 lat w Tybecie. Na pewno każdy z Was widział film z Bradem Pittem. Film jest kapitalny, jednak z książki dowiadujemy się znacznie więcej. Więcej o Chinach i ich najeździe na Tybet. Książka kapitalna, bardzo polecam. Na kolejnej, niższej półce posiadam genialną, kapitalną złodziejkę książek Markusa Zusaka.
Dalej Posłaniec tego samego autora oraz Gliniany most. Następnie mam kapitalną, rewelacyjną, wspaniałą Opowieści z Narnii. Książki są genialne. Jest 7 części. Są to książki kierowane dla młodzieży, jednak każdemu dorosłemu je również polecam. Posiadam je w takim to dwutomowym wydaniu. Książki, no, kapitalne, wspaniałe, niezwykle rozwijają wyobraźnię u dzieci. Dla dorosłych wspaniała rozrywka. Bardzo polecam. Philip Dick, Blade Runner. Kapitalna książka. Dalej mam biografię Robina. Dla nie tylko fanów Robbiego Williamsa. Kapitalna książka ukazująca jego życie. TOPR, żeby inni mogli przeżyć. O naszych cudownych chłopakach z Topru, z gór, z Tatr. Świetnie książka ukazuje ich życie, ich pracę, w jaki sposób narażają dla nas, turystów, życie. Genialna, kapitalna książka, bardzo ją polecam. Dziennik 29, interaktywna gra książkowa. Jest to króciutka książeczka, pełna bardzo fajnych, ciekawych łamigłówek, zagadek. Świetnie się przy niej bawiłam. Naprawdę jest kapitalna. Świetnie zajmuje czas, wcale nie jest nudna, wręcz czasami jak ma się problemy z rozwiązaniem zagadki, to robi się wszystko, byle tylko ją rozwiązać bez żadnych podpowiedzi. Świetna zabawa, bardzo polecam. Dziennik 29. Genialni ludzie na drzewach. Bardzo polecam. Według mnie cudowna, wspaniała książka Małe życie.
Ja uważam tą książkę za genialną, za kapitalną, jedną z najlepszych, jakie w życiu przeczytałam. Wally Lamb to wiem na pewno. Jest to jedna z najlepszych książek, jakie w życiu przeczytałam. Polecam każdemu. Wspaniała opowieść o dwóch braciach bliźniakach. Jeden urodził się 31 grudnia, drugi 1 stycznia. I widzimy, czy opowieść zaczyna się w teraźniejszości. Są częste powroty do przeszłości, do ich dzieciństwa. Jeden z braci jest normalny, drugi ma troszeczkę nierówno pod sufitem. Genialna książka. Jest wielowątkowa, wspaniała, cudowna. Bardzo, bardzo polecam. Dalej Janusz Wiśniewski, jego Samotność w sieci. Według mnie jest to genialna książka. Myślę, że osoby, które poznały się za pomocą internetu, również będą uważały tą książkę za dobrą, jeśli nie bardzo dobrą. Ja uważam, że jest wspaniała. Dalej tego samego autora Koniec samotności. Jest to kontynuacja Samotności w sieci. Nie jest tak dobra jak poprzedniczka, ale również warto sobie poczytać. Dalej mam genialne 7 minut po północy. Książka jest cudowna i polecam wersję ilustrowaną. Ma pełno bardzo ładnych ilustracji. Książka jest cudowna, kierowana dla młodzieży. Ja polecam każdemu. Polecam również film, który powstał na podstawie tej książki. Dalej Historia pszczół. Książka genialna, jak większość książek na tej półce. Jedna z lepszych książek, jakie w życiu przeczytałam. Dalej tej samej autorki Błękit. Książka również bardzo dobra, choć nie tak świetna jak poprzednia. Wspaniały pokój. 17 albo 18-latka zostaje porwana, zamknięta w pokoju, wielokrotnie gwałcona przez swojego sprawcę i w związku z gwałtem rodzi się chłopiec. Książka jest napisana oczami tego kilkuletniego chłopca. Genialna. Bardzo polecam. Kolor samotności. Jeśli kiedyś zastanawialiście się, jaki kolor ma samotność, w tej książce jest odpowiedź. Książka genialna, bardzo ją polecam.
Immortaliści. Nie spodziewałam się, że ta książka będzie taka genialna. Kilkoro dzieci poznaje datę swojej śmierci. Niby banał, ale sposób, w jaki została ta książka napisana, jest rewelacyjny. Bardzo, bardzo polecam. Materializm. Myślę, że również niedoceniana książka. Książka jest genialna, bardzo dobrze się ją czyta. Coś świetnego. Materializm, Michał Długa. Polecam. Dalej mamy rosyjskiego pisarza Dmitrij Głuchowski, jego Futur. Mimo że jest to książka science fiction, to tak naprawdę to jest książka o miłości. O człowieku, który nigdy jej nie zaznał, który jej nie rozumie, nie rozumie, dlaczego ludzie w ten czy inny sposób nie postępują w imię miłości. I zaczyna ich rozumieć wtedy, kiedy sam poznaje miłość. Ta książka jest genialna, rewelacyjna, cudowna, wspaniała. Jedna z najlepszych książek, jakie czytałam w życiu, jakie w życiu przeczytałam. Naprawdę jest genialna. Bardzo, bardzo polecam. Dalej tego samego Metro 2033. Chcę się za nią zabrać, ale jeszcze się nie zabrałam. Dalej Metro 2034 oraz 2035. Następnie tego samego autora Tekst, który przeczytałam. Książka była taka średnia. Ani dobra, ani zła. Niestety zawiodłam się, myślałam, że będzie dużo lepsza. Oraz Witajcie w Rosji Dmitra Głuchowskiego, zbiór opowiadań, których jeszcze nie przeczytałam, ale mam zamiar niedługo się za nie zabrać. Oto już trzecia półka. Na niej znajdują się według mnie genialne Igrzyska Śmierci. Jest to cała trylogia w jednym tomie. Książkę tę przeczytałam już dwukrotnie. Bawiłam się kapitalnie. Mimo że to młodzieżówka, uważam, że jest bardzo dobrą książką i nie mogę się doczekać czwartej części, która ma wyjść w tym roku. Cykl Niezgodna. Są tu Niezgodna, Zbuntowana, Wierna oraz 4. Również uważam tą książkę za dobrą. Równie dobrze przy niej się bawiłam.
Genialne, moim zdaniem, Kosiarze oraz Kosodom. Rzecz dzieje się w przyszłości. Ludzie mogą żyć wiecznie, nie umierają, nie starzeją się. Aby na ziemi nie doszło do przeludnienia, są tak zwani kosiarze, którzy zabijają ludzi. Genialna książka. Nie mogę się doczekać kolejnej części. Oby wyszły jak najprędzej. Tego samego autora Podzieleni, rozdarci. Opowieść o niechcianych dzieciach, których organy, dosłownie całe ciało jest powtórnie wykorzystywane dla innych ludzi. I tu ta historia opowiada o chłopcu, który uciekł, nie chce zostać zabity. Wiem, że w języku oryginalnym jest już więcej części. Na rynku polskim są dostępne tylko te dwie części. Mam nadzieję, że szybko zostaną wydane kolejne. Z pewnością będę czytać. Dalej Stephenie Meyer, Intruz. Książka jest genialna. Bardzo polecam. Świetnie się czyta. Widziałam bardzo dobry film na podstawie tej książki. Film również polecam. Uważam, że książka jest dużo lepsza. Kapitalna pozycja. Marsjanin. Też ekranizację widziałam, też bardzo fajna książka. Początek jest taki dosyć techniczny, trochę przynudza, ale reszta rewelka. Siedem śmierci Evelyn Hardcastle Stuarta Turtona. Książka jest dobra. Fabuła jest taka, taka sobie. Książka ani dobra, ani zła. Może być. Rewelacyjni Windykatorzy Erika Garcia. Znowu widziałam film. Zobaczyłam, że film na podstawie książki. Przeczytałam książkę. Rewelacyjna, świetna. Jest to opowieść o tym, że wynaleziono sztuczne organy, które można sobie kupić na kredyt. Jeżeli nie spłacisz tego kredytu, to taki pan przychodzi do ciebie i zabiera na przykład serce sztuczne, sztuczne nerki, a że bez serca natychmiast umrzesz, no cóż, zdarza się.
Kapitalne Miasto Ślepców. Film również jest kapitalny. Bardzo polecam książkę oraz film. Uważam, że książka jest dużo, dużo lepsza. Świetne. Jest to o tym, jak cały świat ślepnie. Jedna kobieta widzi. Genialna książka. Godzilla. Książka na podstawie scenariusza do filmu. Świetna komedia, bardzo dobrze się bawiłam, czytając tą książkę. Kilkakrotnie już ją czytałam. Książka już jest stara, wyczytana stokrotnie albo i tysiąckrotnie. Bardzo polecam. Dalej mamy Marzyciela oraz Muzę Koszmarów. Jest to fantastyka. Należy ją czytać z przymrużeniem oka i wtedy naprawdę można się świetnie bawić. Książki są bardzo fajne, polecam. Dalej mam Raduchowską i jej Łzy Mai oraz Spektrum. Nie powiem, że mi się przy nich genialnie bawiła. Pomysł na fabułę jest bardzo dobry, jednak wykonanie już nie to, nie takie, które mogłoby mi podejść pod mój gust, choć pomysł na fabułę jest bardzo dobry i myślę, że wielu osobom ta książka się bardzo spodoba. Mimo wszystko polecam. Dalej mam panią Katarzynę Berenikę Miszczuk, jej Szeptuchę. Uważam, że te książki są genialne. Noc Kupały. Świetnie się je czyta, pełne humoru. Bardzo je polecam wszystkim, nie tylko miłośnikom słowiańskiej mitologii. I mam nadzieję, że pojawi się kolejna część, przy której będę się świetnie bawić. Dalsza część półki należy do pana Andrzeja Sapkowskiego. Nare Venturum. Tej trylogii jeszcze nie czytałam. Boży Bojownicy. Ale mam zamiar się zabrać. Oraz Lux Perpetua. A dalej nasz sławny Wiedźmin. Ostatnie życzenie jest książką świetną. Ten zbiór opowiadań jest kapitalny, pełen humoru. Genialnie się przy nim bawiłam. Miecz Przeznaczenia. Ciupinkę gorszy tom niż tom pierwszy, jednak również polecam.
Krew elfów. Niestety powiało nudą. Czas pogardy. Jeszcze więcej nudy. Niestety, Chrzest ognia. Jakoś przebrnęłam przez ten tom. Wieża Jaskółki jeszcze nie przeczytałam. Chciałabym się za to zabrać, ale jeżeli ta część będzie równie nudna jak poprzednie, to szkoda mi na to czasu, mówiąc szczerze. Pani Jeziora. I ostatni sezon burz. Szkoda, że bardzo się napaliłam. Zwłaszcza po pierwszym tomie Ostatnie Życzenie bardzo się napaliłam na Wiedźmina. Chciałam się zapoznać z tą sagą. Prawie przeczytałam wszystkie, niestety. Niestety. I na końcu mam genialny bestiariusz słowiański. Cudowne wydanie, wspaniale ilustrowane. Są tu opisy wszystkich różnych potworów z mitologii. Każdy jest obarczony śliczną ilustracją. Bardzo polecam. Przy graniu w Wiedźmina, czy przy czytaniu Wiedźmina albo innych książek, w których jest mitologia słowiańska, jest to wspaniałe uzupełnienie. Jest to cudowna książka, bardzo ją polecam. I na koniec moja półka wstydu. Są to książki, które ostatnio zamówiłam, których jeszcze nie przeczytałam. O tych książkach opowiadam w ostatnim unboxingu. Możecie obejrzeć. Tu brakuje jednej książki, którą aktualnie czytam. Grzech Maxa Czornyja. I nie będę ich wyciągać. Pokażę Wam tylko po grzbietach, co tu jest. Dziennik Wyprawa 1907, Max Czorny, jego ofiara, pokuta, trauma, klątwa. Alicja Urban-Kopeć, Anioł w domu, mrówka w fabryce. Licji, Ukryte ciała, Kult Orbitowskiego, Terror oraz Jak sobie poczynamy. Tutaj Misterium życia zwierząt oraz Rozmowa ze zwierzętami. Olgi Tokarczuk, Prawiek, inne czasy. Artur Urbanowicz, Gałęziste. Olga Tokarczuk, Księgi Jakubowe. Sylwia Plath, Szklany klosz. Małeckiego W odbiciu. Są to jego opowiadania. Maszyny takie jak ja, Ian McEwan, Kolej podziemna, Amityville Horror oraz Dukaja Starość Axolotla. Tutaj są komiksy, o których już Wam opowiadałam w filmiku z komiksami.
No i to wszystko w tym filmiku. Jeszcze mam Wam do pokazania parę dziesiąt książek, więc trochę cierpliwości, zrobię dla Was filmik. Teraz to już wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, hejka!